Wpłynęły do nas sto czterdzieści cztery filmy, z czego komisja kwalifikacyjna wybrała do projekcji konkursowych, do konkursu głównego czterdzieści trzy. Są to filmy, które będą rozpatrywane, tak jak już od kilku lat na O K F A, w trzech kategoriach: amatorskiej, niezależnej i studenckiej. Podobnie jak w latach ubiegłych, jedynym warunkiem, e, formalnym, który filmy nadsyłane musiały spełnić, to był limit czasowy do trzydziestu minut. Poza tym żadnych ograniczeń gatunkowych, tematycznych, wiekowych, jeżeli chodzi o metrykę autorów.
Sound off on stories now grown cold. These lies.
To jestem trochę niezorientowany i oglądając te filmy dopiero widzę, jak wielka skala jest tego przedsięwzięcia, takiego kina, które powstaje niezależnie bądź amatorsko. Wydaje mi się, że część tych festiwali zepchnęła te kino amatorskie w taką niszę i, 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 i trudniej mu za, za, zaistnieć przy etiudach studenckich i y, filmach profesjonalnie realizowanych w ramach jakichś programów trzydzieści minut albo pierwszy dokument. No i teraz tutaj widzę, że zupełnie niezależnie, bez wsparcia jakiejkolwiek instytucji powstaje naprawdę sporo fajnych rzeczy.
Po prostu dojrzałem do tego, żeby zrobić film o ojcu i, i tak się to stało. Realizacja trwała ponad półtora roku. Wystąpiło w filmie trzydzieści siedem osób. No, materiału było na dwadzieścia sześć godzin. Natomiast tak jak Państwo widzieli, film trwał trzydzieści minut. Montaż jako sztuka rezygnacji, cholerna robota. Decyzja o robieniu filmu była bardzo łatwa. Realizacja piekło. Zdobyłem szesnaście nagród na Okwie, w tym trzy Grand Prix. No i, i próbuję dalej. No. Już wiekowo, że tak powiem, odpadam z młodzieżą, ale staram się, no, staram się dorównać jeszcze przede wszystkim tematem.